Słuchaj, nie mogę gadać. Jestem w Meksyku. O, nara. Hola amigos. Pora rozpocząć mój pierwszy dzień w Ciudad de Mexico. Wychodzi na to, że mieszkam w takiej, no, ciekawej dzielnicy. Ja to mam szczęście. Myślałem, że to jest starówka, ale to jest po prostu stare. Będę sobie dzisiaj łaził i się nudził. Wychodzi na to, że dzisiaj w Meksyku jest jakieś święto i wszystko jest pozamykane. Wszędzie kolory, dużo kolorów. Bardzo fajnie. Muszę bardzo mocno trzymać tą kamerę w ręku. Czy też w kieszeni, to też ją muszę bardzo trzymać. Nie wiem, czy wczoraj mówiłem, ale Uber zostawił mnie od hostelu jakieś sto pięćdziesiąt dwieście metrów. A i tak mówił, że wszystko mam pochować i mam uważać na siebie. Wszędzie pachnie tak mocno moczem, więc jakbym zamknął oczy, to mógłbym sobie wyobrazić, że jestem w Łodzi. Wszędzie tak ładnie pachnie marihuaną. Wychodzi na to, że dzisiaj jest wszystko pozamykane. Sklepy i bary i wszystko jest jakieś święto w Meksyku. Mimo że to wszystko jest takie stare, obskurne, to są kolory. Oni chyba lubią kolory po prostu. Może im to wystarczy zamiast remontów. Nie wiem. O czymś takim kiedyś jeździłem, jak pracowałem w Niemczech w hotelu. To była tak świetna praca, że spędziłem tam aż jeden miesiąc. O, jest otwarty sklep. La Fiesta. Hola. Za płatność kartą trzeba sobie w takich sklepikach doliczyć bardzo dużą marżę. Po Meksyku jeździ dużo gratów, z tego co już zdążyłem zauważyć, więc będzie co nagrywać. No może to akurat nie jest fajne, ale... W ogóle zostałem chyba podle oszukany. Jeszcze nie znalazłem żadnych tacosów, a jestem w Meksyku. To bez sensu przecież. Ale to nie to, co by mnie interesowało. No i trafiłem do, już do downtown. To jest wejście do metra. Z kilka kroków od mojej patodzielnicy już jest tak miejsko. Wszędzie sprzedają jakieś gorące bułki, a nigdzie nie widziałem tacosów. Ja tu przyjechałem dla jedzenia. I ciekawostka. Meksykańska kuchnia została wpisana na jakąś tam listę UNESCO, czy UNESCO kategorii jakiejś jedzeniowej, kulinarnej, eee, bo jest taka dobra. Jest genialna, no połączenie wołowiny i kolendry. Ludzie, to jest coś pysznego. Ci, co nie lubią kolendry, to mogą już dać yy, unsuba i mogą mnie oglądać dalej. Dzisiaj spałem tylko... O jeny, jak to, jak to pachnie moczem. E, zawsze myślałem, że jak się leci ze wschodu na zachód, to jetlag jest taki minimalny, lekko odczuwalny, to jest takie zmęczenie, jakby dzień po prostu był cięższy. Wczoraj mnie dopadł, e, więc spałem tylko trzy godziny, nie mogłem naprawdę zasnąć. O jeny. Poza orzechami nerkowcami, które mam w torbie, nie jadłem nic yy, w Meksyku jeszcze. Ostatni taki normalny, gorący posiłek to był w samolocie. Więc ja jestem pewnie teraz blady bardzo. Takie ładne mulare.
To tutaj to, to jakiś elektryk z Polski chyba robił. O, i są klasyczne buciki zawieszone, najeczki. Jako że moja firma nazywa się Blue Slide, to nie mogłem przejść obok tego obojętnie. Tam stali tacy dwaj panowie i taka piękna woń się unosiła. Tej woni w tym kraju jest na pewno dużo. W ogóle w Meksyku mieszka dwadzieścia milionów ludzi. Ogromne miasto. dziesięć Warszaw. Wyobrażacie sobie to? dziesięć Warszaw w jednym mieście. Oczywiście to jest taka metropolia złożona z wielu, wielu, wielu dzielnic. Ale jednak no dwadzieścia milionów to dwadzieścia milionów. Coś niesamowitego. Jakby mi ktoś chciał zrobić jakąś krzywdę, muszę mówić, że jestem Polakiem, bo oni tu lubią Polaków. Oni uwielbiają Roberta Lewandowskiego i Jana Pawła drugiego. Jak będę się z jakimś Meksykaninem e, umawiał na piwo, to się umówię na dwudziestą pierwszą trzydzieści siedem, żeby zacieśnić więzi. No i garbus, ich jest tu sporo, bo uwaga, ciekawostka motoryzacyjna. E, garbusy w tej formie były produkowane w Meksyku do dwa tysiące czwartego roku, więc jeździ ich naprawdę dużo. Są to auta, które głównie podobają się nazistom i hipisom. Nie jestem ani jednym, ani drugim, więc no, garbus jest mi totalnie obojętny, nie chciałbym za darmo nawet. Wiecie, kto go zaprojektował? Już widzę po kierownicy, kierownica jest współczesna. Nawet kokpit jest taki bardziej ogarnięty. Śmieszne, że w takiej formie auto produkowane do dwa tysiące czwartego roku. Ua. Zaczyna mi się naprawdę podobać to miasto. Totalnie nie mógłbym w nim żyć. Panuje tu taki chaos, brud i w ogóle... No nie, ale przyjechać na dwa tygodnie spoko. Fajne graty, ciepło, pachnie wszędzie marihuaną. Czego chcieć więcej od wakacji? W całym Meksyku jest siedemnaście karteli. No prawda, jedne kraje mają Polski Ład i PiS, drugie kraje mają kartele. Każdy kraj musi się z czymś tam borykać. Wszędzie są druty kolczaste. A to nie jest żaden areszt. siedemnaście karteli, mam nadzieję, że ani jednemu nie zajdę za skórę podczas tego wyjazdu. Fajnie, będę tak łaził bez celu. I to będą vlogi w ogóle bez żadnego pomysłu. Na każdym kroku coś przypomina mi Stany. Jest y, podobna architektura, podobne, nie wiem, szyldy sklepów, podobne samochody, podobne rejestracje, nawet te krawężniki mają malowane, że na żółto możesz parkować, a jak jest krawężnik czerwony, to nie możesz parkować. Jakbym nie wiedział, gdzie jestem, nie widział tych znaków po hiszpańsku, to mógłbym uznać, że jestem w Stanach. O, to jakieś, jakieś panie. Kiedyś w Polsce też tak było. Aż się dzieciństwo przypomniało. Już trochę chodzę po tym mieście, jeszcze nikt do mnie nie strzelał. Więc można to uznać za niewątpliwy sukces. A nie wiem, czy pamiętacie, jak tylko wjechałem do Niemiec, to do mnie strzelali Niemcy. Ale fajny grat. To jest ta jedynka. O fuck.
Tego to już w Polsce się nie zobaczy. Przynajmniej nie w takim stanie, no takim, takim daily jakby. Ja pierdzielę. No świetny jest. Ciekawostka turystyczna. Meksykańskie pesos są plastikowe. To jest plastikowy banknot, można go pogiąć, nie da się go porwać. Jest wodoodporny oczywiście. Super rozwiązanie. N B P też powinno o tym pomyśleć moim zdaniem. O, te już są papierowe dwieście, ale sto jest plastikowe. To, co zauważyłem, to co czytałem w sumie, to co już wiem o Meksyku, oni dużo spędzają czasu, jeny, brzmi jak prawdziwy kanał podróżniczy, ale oni dużo spędzają czasu na zewnątrz i posiłek ma dla nich takie inne trochę znaczenie niż tylko zaspokojenie głodu. I właśnie dużo jest takich miejsc, które są takimi knajpami, gdzie kuchnia jest na zewnątrz, jakaś starsza pani gotuje i dzięki temu możemy jeść dobre meksykańskie jedzenie. Wiadomo, że tam nikt tej higieny nie kontroluje. Będę się starał jakoś tak dobrze dobierać miejsca, w których jadam, żeby nie zwiedzać jedynie meksykańskich toalet. Właśnie sobie przypomniałem, że nie mam szczepienia na wściekliznę. To Volkswagen, którego nie ma na europejskim rynku. Pointer. Taka polówka trochę. Dosyć brzydka. A to niestety jest na europejskim rynku. Wszyscy mają te blokady na kierownicy, które były u nas popularne w latach dziewięćdziesiątych. Fajnie, fajnie. Kolejny garbus. Też, yy, też współczesny w miarę. I kolejna T jeden. Piękne. Przepiękne. Kiedy widzowie piszą, że twój nowy vlog jest bardzo fajny. Kolejny garbus. Kurwa, Dobermany. Bez smyczy. Pomijając białych ludzi, których spotykam po drodze, jestem najwyższym facetem w tym mieście. Podjąłem decyzję, przeprowadzam się tutaj. Tutaj jakieś takie pierdoły. Jak ktoś był na Placu Zamkowym w Warszawie, to... Buenos dias.
Este es beef, pork, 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 longaniza, beef, chicken.
Okay. So beef, por favor. E, tres.
¿Cuántos?
Mój pierwszy tacos w Meksyku. Nie udało się niestety z kolendrą, jest z kaktusem. Pięknie to się prezentuje, obym, obym się nie zatruł. Nie mam tego gdzie wyrzucić. Tu jest straszny problem ze śmietnikami. Po prostu nie ma w tym mieście śmietników. Teraz tak się zastanawiam, czy w Polsce poszedłbym do jakiegoś obcego typa, który smaży kiełbasę i ją zjadł od niego. Tutaj to zrobiłem.
Mam nadzieję, że nie będę żałował. Jak widzicie, czapeczka wjechała, bo już jest kurwa grubo. Właśnie dowiedziałem się, jakie to jest święto dzisiaj. E, są urodziny Benito Juareza, czyli prezydenta Meksyku e, z osiemnastego wieku, który jest bohaterem narodowym, bo bronił e, niepodległości Meksyku, zabiegał o nią. E, miał metr trzydzieści siedem wzrostu. Czyli byli na świecie przy, niscy przywódcy, którzy byli dobrzy. Teraz jak na złość wszędzie widzę takosy. Będę dzisiaj cały spalony, już to czuję, już mam czerwony kark. No i tutaj to już jest L A pełną gębą. Naprawdę. Jakbym nie widział tych znaków po hiszpańsku, to bym myślał, że właśnie tam jestem. To jest taki przycisk yy, w razie jakiegoś nagłego wydarzenia, gdyby ktoś kogoś zaatakował, to możesz wcisnąć guzik i przybędzie jakaś pomoc. Zakładam, że policja czy coś takiego. I jest pierwszy Mercedes. I to jaki? No naprawdę, Meksyk mnie zachwyca tak wizualnie. Kolejny garbus. Bardzo mi się to podoba. To chyba były panie kur... Proszę, tutaj auto, którego nie znam, ale no jest to typowy Amerykaniec. Bardzo fajny Monte Carlo, nie wiem, Chevrolet, nie wiem. E, Meksyk jest, myślę, takim naturalnym rynkiem zbytu dla samochodów amerykańskich. Tak jak kiedyś Polska była takim punktem zbytu dla, e, dla niemieckich samochodów. Kolorki, wszędzie kolorki. Mimo to, że to jest zaniedbane, dużo rzeczy, to jak jest kolorowe, to jakoś fajnie to wygląda. O, proszę bardzo, jakie miłe poczekanie. Bardzo ładne murale. Jakaś siłka. Ewidentnie jestem w bardzo ciekawej dzielnicy. Nie wiem, czy tam za mną widzicie. Stoi pan policjant z shotgunem. I on tam pilnował jakiegoś sklepu. Dużo sklepów ma kraty i sprzedaje przez te kraty. To też musi, ta ilość krat musi świadczyć o poziomie dzielnicy. Dużo bezdomnych śpiących na chodnikach, ale i tak mniej niż w Los Angeles chociażby. Kto by pomyślał?
Kto by pomyślał dziesięć lat temu?
dziesięć lat temu. Uwielbiam kaktusy. Tutaj wszędzie unosi się zapach kukurydzy, takiej pieczonej. Przepiękny zapach. Tutaj przechodzenie przez pasy to jest sport ekstremalny. Coś bym zjadł.
Gracias.
Así como Omar. ¿Ah? Mi prima se llama Galilea.
Ja. Aż, aż teraz wiedzie żart. To taco było takie dobre, że wszystkie inne, które jadłem, smakowały jako taco. I to kosztowało osiem złotych. Te tacosy e, były wielkie, takie jak dłoń. I to było taco de birria, czyli szarpana wieprzowina. Strasznie ostra. Za osiem złotych. Piękny kraj, piękne jedzenie. Meksykańska policja jeździ dodżami, a polska kijami. Nie wiem, czy to już koniec tego vloga, czy nie. Jak tak, to tak, jak nie, to nie.